Uprzedzam na początku, zanim odpowiem na pierwsze pytanie, że to nie będą długie rozmyślania i długie wywody. Po prostu krótko Wam powiem, co uważam i jakie są moje typy. Myślę, że możemy już zaczynać. Zaczniemy od najwyższego poziomu, o którym piszę, czyli o trzeciej lidze, do której awansowała Olimpia Zambrów. Olimpia Zambrów mocno przebudowana, z bardzo wieloma zmianami kadrowymi. Natomiast uważam, że te zmiany, no choć zrobione w takim bardzo trudnym momencie, no bo po awansie z czwartej ligi do trzeciej ligi, no uznano, że trzeba coś zmienić, trzeba poprawić i wzmocnić kadrę, żeby się w niej utrzymać. Natomiast to jest dość ryzykowne przedsięwzięcie, biorąc pod uwagę to, jak wielu zawodników wymieniono. Mimo wszystko, mój typ jest taki, że Olimpia Zambrów w sezonie dwa tysiące dwudziestym dwa dwadzieścia trzy utrzyma się w trzeciej lidze i zajmie w, w niej, moim zdaniem, miejsca dwanaście piętnaście. To dołączy do Jagiellonii dwa Białystok i Olimpii Zambrów jeszcze w następnym sezonie do trzeciej ligi? Odpowiedź na to pytanie jest naprawdę bardzo trudna, bo dawno nie mieliśmy takiego sezonu, w którym tyle drużyn, moim zdaniem, będzie walczyło o ten awans. W poprzednim sezonie już mówiliśmy, że to będzie Ł K S, Olimpia, Ruch, no i rzeczywiście ta trójka była najlepsza, natomiast w tym sezonie tych drużyn, w mojej ocenie, może być jeszcze więcej. Na pewno w czołówce będzie Ł K S, na pewno Ruch Wysokie Mazowieckie, uważam, że Wissa, Szczuczyn, Tur, Bielsk Podlaski, mm, no to na pewno będą drużyny, które będą wysoko, natomiast kto awansuje? I tu również będzie drużyna trochę przebudowana, z nowym trenerem i z nowym zarządem w ogóle, czyli zmian w klubie było naprawdę bardzo dużo. Drużyna, która na stulecie, czyli w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku chce awansować do drugiej ligi i moim zdaniem, żeby to się udało, no to już w tym sezonie powinna awansować do trzeciej. To jest bardzo trudne, trudna decyzja, na kogo postawić w przypadku awansu do trzeciej ligi. Natomiast stawiam, ryzykując trochę, wiem, na Ł K S Łomża. Czarnym koniem w czwartej lidze, lidze, czyli taką drużyną, która zajmie miejsce nieco wyższe niż można się po niej spodziewać i niż patrząc na to, które miejsce zajęła w poprzednim sezonie, no to takim czarnym koniem w mojej ocenie może być Sparta Szepietowo, która, przypomnijmy, walczyła o utrzymanie do ostatniej kolejki w sezonie poprzednim. Teraz bardzo, bardzo wzmocniona i również wymieniona kadra w znaczącym stopniu. Teraz myślę, że zagrozi wielu faworytom i nie będzie na pewno już się tułać w ogonie tabeli, a myślę, że miejsce w górnej jej części jest bardzo możliwe. Mimo tego, jak mówiłem, że to będzie bardzo mocna czwarta liga w tym sezonie.
Drugim czarnym koniem może być K S Wasilków, gdzie Robert Speichler no, wzmocnił tą drużynę i wrócił do niej między innymi Jan Pawłowski i to jest według mnie drugi czarny koń. Nikomu nie życzymy spadku, ale wiemy doskonale, że dwie drużyny spaść muszą z czwartej ligi. Kto to będzie? No tutaj też myślę, że w cudzysłowie walka o utrzymanie będzie bardzo ciężka i, i będzie trwała do końca. Natomiast ja stawiam na Orła Kolno, który już w tej lidze grać nie powinien, bo sportowo się w niej nie utrzymał. I jako drugą drużynę wskazuję, być może też trochę ryzykownie, ale Krypniankę Krypno. Uważam, że te dwie drużyny wrócą do... To znaczy, czy wrócą do okręgówki? Czekajcie, Orzeł Kolno tak, grał w okręgówce już kiedyś, więc wróci do okręgówki Orzeł Kolno i Krypnianka Krypno. Zamieszane w walce utrzymanie moim zdaniem będzie jeszcze Mosp Białystok i Kresowia Siemiatycze. Wiemy, że w tym sezonie rozegrany zostanie baraż między trzecią drużyną od końca w czwartej lidze, a, żebym się nie pomylił, trzecią drużyną od góry w okręgówce. Kto w tym barażu zagra? Moim zdaniem w czwartej lidze trzecie miejsce od końca zajmie Dąb Dąbrowa Białostocka, który zmierzy się z trzecią drużyną z okręgówki, a będzie nią jednocześnie czarny koń rozgrywek, o czym powiem później, Orlęta Czyżew. Czyli w barażu widzę mecz Dąb Dąbrowa Białostocka, Orlęta Czyżew. Pogoń, Łapy i Piast Białystok nie powinny już grać w okręgówce, jak wiemy sportowo spadły, podobnie jak Orzeł Kolno, ale decyzją Związku, Podlaskiego Związku Piłki Nożnej mają jeszcze szansę na zagranie jednego sezonu w okręgówce. Czy ją wykorzystają? Uważam, że nie. I Pogoń, i Piast Białystok to będą dwie drużyny, które spadną z klasy okręgowej do A-klasy. Dołączy do nich, no niestety z żalem to powiem, bo jakoś czuję sympatię do tej drużyny, Bocian Boćki. Uważam, że Bocian no nie sprosta wymaganiom klasy okręgowej, awansował no, z teoretycznie słabszej grupy A-klasy, gdzie wyróżniał się, ale w okręgówce już będzie bardzo trudno i myślę, że Pogoń, Piast i Bocian to będzie ta trójka, która spadnie z okręgówki. A kto z tej okręgówki awansuje do czwartej ligi? No tutaj nie będzie zaskoczenia, tak uważam i myślę, że zobaczymy w czwartej lidze w przyszłym sezonie Spartę Augustów i M K S Mielnik, czyli drużyny, które również no, właściwie do końca walczyły o awans do czwartej ligi w poprzednim sezonie. W tym sezonie już ten cel zostanie zrealizowany.
W barażu o czwartą ligę, jak już mówiłem, z Dębem Dąbrowa Białostocka, który będzie reprezentował czwartą ligę w tym barażu, zagra, zagrają właściwie Orlęta Czyżew. Myślę, że w tym, w tej, w tym zespole poukładane już to zostało całkiem, całkiem dobrze. Drużyna z mocną kadrą, która w poprzednim sezonie w rundzie jesiennej, przepraszam, w rundzie wiosennej pokazała, jak bardzo wiele punktów potrafi zdobyć i jak bardzo dobrze potrafi grać nawet z mocniejszymi zespołami. Myślę, że to będzie jednocześnie czarny koń rozgrywek, czarno-żółty, nawiązując do barw klubu koń rozgrywek, i zajmie trzecie miejsce w lidze, grając w barażach. Na pewno jeszcze w walce o baraże i o czołowe miejsca będzie się liczył L Z S Krynki, jak co roku, i w tym sezonie będzie podobnie. Jeszcze jeden czarny koń rozgrywek w okręgówce. Może nim być Hetman Tykocin, który awansował z A-klasy, no z tej teoretycznie, jak się mówiło, najmocniejszej grupy A-klasy i tutaj może na pewno jeszcze namieszać, a wydaje mi się, że na pewno nie będzie zamieszany w walkę o utrzymanie. Będzie spokojnie gdzieś to środkowa część tabeli, może trochę wyżej. Co do A-klasy, no tutaj w ogóle to dotyczy wszystkich, wszystkich drużyn, te przewidywania, no czasami intuicyjnie muszę to wszystko przewidywać, no bo dostęp do tych informacji, co się dzieje w klubach, jakie są transfery, kto przyszedł, kto odszedł, co się dzieje w drużynie, no są bardzo, bardzo ograniczone, jak wiecie, więc tutaj troszeczkę to jest wróżenie z fusów i trochę takie przewidywanie na czuja. Oczywiście nie we wszystkich przypadkach, ale w przypadku A-klasy akurat to będzie najbardziej typowanie, powiedzmy, na, na nosek. Z pierwszej grupy uważam, że do okręgówki w przyszłym sezonie może awansować Biebrza Goniądz, Jasion, Jasionówka i Polonia Raczki. Te trzy drużyny na pewno będą w czołówce. Stawiam mimo wszystko na, zaskoczę może niektórych, Biebrzę Goniądz. Z drugiej grupy, no nie wyobrażam sobie innego scenariusza, jak nie taki, że w ligę wygrywa tą grupę, wygrywa Turośnianka, która przecież mogła już być nieco wyżej w tabeli w poprzednim sezonie, gdyby nie trafiła na te takie mocniejsze drużyny. Powiedzmy, gdyby grała w grupie, gdzie był Bocian Boćki, myślę, że walczyłaby z tym Bocianem o awans do ostatniej kolejki. A tak musiała uznać wyższość Hetmana Tykocin, L K S-u dwa Łomża, którego już niestety nie zobaczymy w lidze. Natomiast z drugiej grupy w tym sezonie no musi awansować Turośnianka, która rozwija ten swój projekt bardzo dynamicznie i mam nadzieję, że rozpocznie już marsz do czwartej ligi w przyszłości. No tego oczywiście chłopakom, chłopakom życzę i myślę, że gdzieś tam czują to podskórnie, że to jest ich miejsce, patrząc na to, jak się rozwijają, jak ich ściągają piłkarzy.
Ile pieniędzy w to wkładają, no bo co by nie mówić o Turośniance, no może oni się tam trochę bronią przed tym, żeby mówić o tym, jakie pieniądze wykładają na budowę klubu, ale czy to są pieniądze prywatne, czy to są pieniądze gminne, to nie ma znaczenia, w każdym razie to wszystko kosztuje i mam nadzieję, że te pieniądze przełożą się na wynik sportowy już w tym sezonie. Turośnianka awansuje do okręgówki, a w przyszłym, no może nie w przyszłym sezonie, ale w ciągu kilku lat zobaczymy ją w czwartej lidze. Z trzecią grupą mam pewien problem, no bo tam będzie trochę rezerw drużyn e, trzecioligowych, czyli Olimpii czwartoligowej, między innymi Ruch Wysokie Mazowieckie, to będą nowe rezerwy, po których nie wiemy, czego się spodziewać. Nie wiemy, kto tam będzie do końca grał, kto tworzy kadrę tych drużyn, ale no tak jak mówię, na nosa, na czuja spodziewam się, że któraś z tych drużyn, i raczej to będą rezerwy Olimpii Zambrów, awansuje do okręgówki. Wiem, ryzykowna teza, zdaję sobie z tego sprawę, ale myślę, że te rezerwy pod kierownictwem, po, no, dyrygentem tam jest Kamil Rosiński, myślę, że poukłada tą drużynę bardzo szybko i ona będzie na pewno wysoko, ale zaryzykuję, że będzie biła się o awans i ten awans uzyska. Może jeszcze rezerwy Ruchu, ale no, no wiecie, to jest ryzykowne. Bardzo Wam za dziś dziękuję i liczę na to, że w komentarzach czy gdziekolwiek na Facebooku, Instagramie również znajdziecie, powiecie, jakie są Wasze typy, czy się ze mną zgadzacie, czy nie, czy ryzykuję za bardzo w niektórych przypadkach, czy jednak ma to uzasadnienie takie racjonalne, te moje typy. Odpalamy ankiety na w w w kropka podlaska piłka kropka p l. Była ankieta dotycząca tego, kto awansuje z czwartej ligi do trzeciej ligi. Wskazaliście na Ruch Wysokie Mazowieckie. Teraz jest, chyba trwa ankieta, jeśli się nie mylę, w, w, w czasie nagrywania tego filmu, na temat tego, kto awansuje z okręgówki do, do czwartej ligi. Tutaj też możecie na stronie głównej podlaska piłka kropka p l kliknąć, co Wy uważacie na ten temat. Niedługo, im bliżej będzie startu rozgrywek A-klasy, tym, tym no, wtedy odpalimy tą ankietę z pytaniem, kto awansuje z A-klasy do okręgówki. Bardzo Wam dziękuję dziś za uwagę. Liczę na Wasze komentarze. Zapraszam na podlaska piłka kropka p l. Do usłyszenia. Do zobaczenia. A, zapomniałem o najważniejszej rzeczy. Poproszę o subskrypcję kanału, jeśli ktoś jeszcze tego nie zrobił. No to bardzo proszę, żeby kliknął ten czerwony przycisk subskrybuj. Bardzo mi to pomoże. Dziękuję bardzo. Pozdrawiam.